Dzień dobry, dzień dobry wszystkie wodniki. Kanał Karty na Miłość przygotowała dla Was energetykę pierwszego tygodnia roku. Kochani, wszystkiego pięknego Wam życzę w tym roku. Zobaczymy, co ten tydzień przyniesie Wam tarot. Mówię o tygodniu od drugiego do ósmego stycznia. Pamiętajcie, skarbeczki, że czytania, które ja wykonuję, są ogólne dla wszystkich wodników, więc może się tak zdarzyć, że komuś coś nie pasuje, coś nie odpowiada, proszę się nie martwić. Weźcie tylko to, co Wam odpowiada, a należałoby sprawdzić ascendent, w jakim macie znaku, odsłuchać tego filmu. Ważny jest też, kochani, księżyc. A jeżeli pytacie o sprawy miłosne, to proszę sprawdzić, w jakim znaku macie Wenus i odsłuchać tego znaku, tak, kochani? Pamiętajcie, kochani, żeby po każdym filmie zostawić łapkę w górę i ślad w komentarzu, aby kanał mógł istnieć. Witam serdecznie moich nowych widzów. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście kanału, a chcecie otrzymywać wszystkie filmy, tak jak tutaj po kolei wrzucam, to trzeba zrobić subskrybuj i nacisnąć szary dzwoneczek, gdzie piszę wszystko. Bo jak zrobicie wybrane, to będziecie od czasu do czasu otrzymywać albo nawet i z miesięcznym opóźnieniem, tak? Kochani, przechodzę do Waszej energetyki, co czeka na nas w tym tygodniu od drugiego do ósmego stycznia. Dla Was szóstka buław. Kochani, w tym tygodniu premierę ma karta Magic Winter. Talia dopowiadająca oczywiście, kochani, Arkanum Tarot. Znacie, znacie. Proponuję, kochani, żebyśmy najpierw wyciągnęli wszystkie karty, dobrze? A potem Wam będę opowiadać, co, co dana karta oznacza. Co w finansach? Wieża. Co w miłości? Dwa miecze. Otoczenie dzieci, rodzina, najbliżsi przyjaciele. Wyciągnęły się dwie karty. Trójka denarów i paź buław. Niech idą dwie, skoro chcą. Nadzieję bądź obawy macie. Kapłanka. Co miłego się wydarzy? Koło fortuny. Co powinno odejść do przeszłości? Dziewięć kielichów. Czego nie wiecie? Siódemka denarów i karta wynik rada. Cesarz. Pod spodem cztery miecze, <clears throat> trójka buław, pięć kielichów. Aniołek dla Was.
Skarby, patrząc ogólnie, to ja tutaj widzę, kochani, wygraną sukces, ale zdobytą cięż, ciężką pracą, dużo nadziei, dużo pragnień, ale i dużo strachu. I niepotrzebnie, bo ten strach Was hamuje przed pójściem do przodu. Zaczniemy od Waszej energetyki ogólnej. No i tutaj mamy. Ludzie Was postrzegają jako dobrych, mądrych, kochanych. Kochani, jeżeli jesteście samotni, to jest spora szansa, że możecie kogoś poznać przez internet i możecie mieć trudność z wyborem jednej osoby, drugiej. Będziecie podziwiani. Również jeżeli pracujecie na własny rachunek, wpadniecie na jakiś genialny pomysł, co można by zmienić. Dlatego jest szansa na jakiś awans, na odwagę, na zrobienie czegoś innowacyjnego, ale kochani, to będzie wymagało od Was wielkiej odwagi. Pociągnięcia za sobą innych ludzi, żeby Wam pomogli. Możecie dokonać konstruktywnych zmian w miejscu pracy. A również jeżeli osoby straciły pracę bądź szukają pracy, to dla Was będzie wielka zmiana, bo możecie nawet i zmienić pracę na taką, którą nigdy w życiu nie macie ani zawodu, ani nigdy w życiu byście nie myślały, że takie coś będziecie robić. Będziecie odwiedzać wiele miejsc. Wiele drzwi, które się będą za wami zamykały, wy będziecie wchodzić oknem. Będziecie optymistyczne, radosne. Myślę, że wiele z was skupi się na swoim domu, będzie chciała coś urządzać, upiększać, coś zmieniać. Dużo zmian, tak jak wam powiedziałam. Spodziewajcie się dobrych wiadomości, wysyłajcie również same dobre wiadomości. Być może będziecie świętować w gronie przyjaciół, znajomych. Może tutaj będzie jakieś zaproszenie, kochani. Może dowiecie się, że ktoś się zaręczył, ktoś robi domówkę, parapetówkę. Będziecie duszą towarzystwa. Ludzie będą lgnąć, lgnąć będą do was, kochani. No. W finansach mamy wieżę.
Jeżeli gdzieś zainwestowaliśmy, mogliśmy stracić. O czym by mi mówiła też czwórka mieczy, trójka buław i pięć kielichów. Tutaj niestety, kochani, pewna inwestycja się nie powiodła. Być może, kochani, pójdziecie na rozmowę o pracę i nagle zapomnicie czegoś, nagle się zająkniecie, źle się ubierzecie, spóźnicie. Jeżeli coś takiego będzie miało miejsce, dajcie wcześniej znać, poproście, przełóżcie. Najlepiej na, na przyszły tydzień, bo to nie jest, nie jest zbyt dobry tydzień. Nie kupujemy totolotka, bo stracimy pieniądze. Hmm, możecie się też, kochani, dowiedzieć, ja wiem, że to jest początek roku, niektórzy już się dowiedzieli, niektórzy mogą się dowiedzieć o tym, że firma plajtła, zbankrutowała. Dla części z Was może to być też, <coughs> przepraszam, informacja, <coughs> że samochód, którym jeździliście w pracy, jest zepsuty. Może w pracy utracicie jakieś dane z komputera, więc tutaj, kochani, ostrożnie. Jeżeli gdzieś będziecie szykować się w podróż związaną z finansami, z, z waszą pracą, może się nie udać. Lepiej przełożyć na przyszły tydzień. Dlaczego wieża? Słuchajcie, znowu wieża. Musi się coś zmienić i to konkretnie musi się coś zmienić. Być może u Was w zakładzie pracy, kochani, zmieni się szefostwo. Tutaj mamy sześć denarów, osiem mieczy, trzy denary. Podejrzewam, że u większości z Was będą jakieś reorganizacje, zmiana kierownictwa, zmiana dyrektorstwa, zmiana kierownika. Wy również sami możecie zmienić, kochani, i iść do nowej pracy, do nowego wydziału. Wystarczy zmienić piętro. U Was są dwie wieże. To musi się stać, to macie dane od losu. Są potrzebne zmiany i góra po to daje, żeby coś się ruszyło. Natomiast jeżeli wy już wiecie wcześniej, macie samochody, sprawdzacie samochody. Wychodzicie wcześniej na autobus, nie podpadacie w pracy, nie awanturujecie się, nie pyskujecie, bo jest spora szansa, że mają już kogoś na wasze miejsce. Tak? Jeżeli, kochane moje, szukają pracy, to tak jak powiedziałam, musicie odpowiednio się ubrać, musicie odpowiednio się przygotować.
Bo może się po drodze coś wydarzyć. Raczej nie zdacie tego egzaminu. Raczej nie podchodźcie do żadnych egzaminów związanych z prawa jazdy. Jeśli chodzi o pracę, również, kochani, przekła- przekładajcie, bo wychodzą wam dwie wieże. To jest raczej niemożliwe. Przełożyć. Wy już o tym wiecie. Ten sukces osiągniecie dzięki własnej mądrości. Wiemy coś, więc przekładamy, tak? Nie robimy nic na siłę, a bo ona... Potem już nie będzie odwrotu, już nie będzie do czego wracać. Nie będzie, nie będzie gdzie wrócić. Hmm. A w uczuciach kiepściutko. Jakaś taka osoba bardzo wycofana się wam trafia. Jakaś... Ona się boi czegoś. Chyba ma wspomnienia z poprzedniego związku, które bardzo zraniona osoba. Poturbowana. Być może zdradzona. Może będziecie wybierać między dwoma osobami. Może poznaliście na Sylwestra przed świętami. Może będziecie wyczekiwać tej osoby, a ona nic nie będzie robić, nic nie będzie działać, nie będzie zapraszać na kawę, będzie was podziwiać, owszem. <clears throat> Jeżeli to jest osoba y, poznana przez internet, to będziecie mieć takie sprzeczne uczucia co do tej osoby. Jakoś tak nie będziecie do końca wierzyć, że, że tak może być. Bardzo wielkie wewnętrzne dylematy, kochani, was czekają. Tutaj wy chyba nie jesteście tak do końca gotowi nawet na rozpoczęcie związku. Wy raczej może chcielibyście, kochani, więcej się dowiedzieć, poznać tą osobę. W związkach rutyna, nuda. Owszem, szansa na nowy początek jest ogromna, bo wy chcecie założyć rodzinę, mieć partnera, żonę, męża, dzieci. Natomiast osoby, które do was przychodzą single, no to są trochę wycofane, zablokowane. Tak jak powiedziałam, <clears throat> są po przejściach. Po bardzo, bardzo trudnych przejściach. Nawet jeżeli macie już kogoś, kochani, na oku, to ta osoba ma taką blokadę emocjonalną, nic nie robi, ma, daje wam sprzeczne uczucia. Jeden dzień mówi tak, tak, pojedziemy na wycieczkę, drugi dzień się nie odzywa. Ta osoba może często zmieniać pracę. Ta osoba może, wiecie, lubić, lubić, przepraszam, flirtować, <clears throat> mieszać w głowie, ale tak bez konkretów. Także ten tydzień single na poznawanie to, to nie. A w stałych związkach, tak jak powiedziałam, wieje nudą. Po prostu wieje nudą. Tak jak było, jest, żadnych szarpaniny. Raczej tutaj każdy zajmuje się sprawami finansowymi, sprawami domowymi, zawodowymi i, i wy zajmujecie się dziećmi.
Bez efektu wow. Bez efektu wow. Otoczenie, rodzina, dzieci, przyjaciele, kogo my tam mamy. Pazia buław i trzy denary. Kochani, no i tak jak powiedziałam, zajmiecie się rodziną, zajmiecie się przyjaciółmi, zajmiecie się po prostu przyziemnymi, ważnymi sprawami. To nie jest tak, kochani, że, <clears throat> że wszystko inne jest ważniejsze. Nie. Teraz trzeba dopilnować dzieci, jak wrócą do szkoły. Teraz trzeba dopilnować domu, posprzątać, poukładać, skupić się na pracy, być może rozdzielić obowiązki. Tutaj mamy osoby, które pomagają. Rodzina i przyjaciele super. Myślę, że w tym tygodniu możecie na nich liczyć, jeżeli na przykład będziecie potrzebować y, pomocy. Na przykład zaopiekuj się moim dzieckiem, tak? Myślę, że nie, nikt wam y, nie odmówi, a chętnie przyjdzie. No. Ojejku, jejku. Idziemy, kochani, do nadziei czy obaw. Arcykapłanka, kochani, mnie osobiście symbolizuje osobę, która ma dobrą intuicję, ma wiedzę tajemną, czyli starsza, mądra kobieta, wróżka, matka, babcia. Wy yy, słuchajcie, kochani, powiem wam tak, słuchajcie swojej intuicji, ale nie zdradzajcie swoich sekretów. Podświadomość wam powie, co jest dobre, co jest złe. I myślę, że ponieważ um, wiele osób chce rzucić swoją pracę, zmienić swoją pracę, to uwaga na manipulację w miejscu pracy, uwaga na zazdrość, bo myślę, że jesteście mądrzejsi od swoich współpracowników. Uwaga na naiwność, bo może was zgubić. No. Ogólnie więcej nadziei. Więcej nadziei niż obaw i bardzo dobrze. Zapytajmy, co miłego może się wydarzyć. Koło fortuny, kochani, kolejność zdarzeń. Coś, co było dla was, kochani, zapisane. Dostaniecie coś od losu. Coś wróci do was, co miało być. Co to będzie? Dla każdego może być coś innego. Ludzki los jest bardzo zmienny. Sami wiecie, że tylko zmiana jest ważna w życiu, bo ona doprowadza do nowych miejsc. Wszystko jest chwilowe, a zmiany następują ciągle. Musicie pamiętać, że to będzie dla was okazja na poczucie spełnienia.
Dla każdego, tak jak powiedziałam, będzie to zupełnie inna sytuacja. Nowe życie, nowa praca, nowy partner, samotność. Jakiś start. Pozytywne zmiany, które może przyjdzie osoba, słuchajcie, z przeszłości, która już była w waszym życiu. Tak? Nagle zobaczycie, że to jest miłość, która jest wam przeznaczona, a nie umiecie jej dostrzec. Macie prawo. Nie od razu Rzym zbudowano. To może być nawet zwykły romans przelotny, ale da wam poczucie na przykład takiej miłostki, że jesteście komuś potrzebni. Może akurat, jeżeli nie pójdziecie w tym tygodniu na tą rozmowę o pracę, nagle wam wpadnie inna propozycja, inne miejsce i okaże się, że tam podpiszecie tą umowę. Tam. Co lepsze, jeśli chorowaliście, wracacie do zdrowia. Poprawa stanu zdrowia z dnia na dzień. Uwaga jedynie na wątrobę i trzustkę. Zapomniałam wam, kochani, przeczytać co. O, co Adriana chce wam przekazać, no to wam w tym momencie przekażę. Prowadzę cię ku odpowiedziom na twoje modlitwy. Słuchaj uważnie i podążaj za wskazówkami, których ci udzielam poprzez twoją intuicję, myśli i sny. Słuchajcie, w idealnym momencie odkryłam wam tą kartę. To jest właśnie koło fortuny. Macie słuchać, obserwować, bo przez waszą intuicję, przez wasze myśli, sny, coś wam się przytrafi cudownego. I co wy na to? A wiecie, co odchodzi do przeszłości? To zachłyśnięcie takie, ach, mam, wydam, będę jeść dużo, dużo pić. A nie brakuje mi faceta, nie brakuje mi niczego. Jestem panem losu. Szastam pieniędzmi na lewo, na prawo. To mija. Zdacie sobie sprawę, że to było głupie. Obżerać się, opijać się, spać do trzynastej. Dacie sobie na wstrzymanie. Hmm? A czego nie wiecie? Siedem denarów. Że tam, gdzie zasialiście, kochani, ziarno, zobaczycie, że za niedługo wykiełkuje, że wasza praca przyniesie nagrodę, że jeżeli dobrze się odżywiasz, twoje ciało ci wynagrodzi powrotem na przykład do zdrowia.
Może czas odpocząć. Może czas dla Was teraz jest. Może to Wy przygotowaliście święta, Sylwestra. Jeszcze raz ocencie. Czy nie czas teraz dla Was na nagrodę, na odpoczynek? Może to była praca niewolnicza. Może to była nieszczęśliwa miłość. To może teraz warto zająć się sobą, co? Nie jesteście pewni siebie, ja to widzę w tej karcie. Ale jesteście bardzo dokładne i rzetelne w pracy. Cokolwiek nie robicie, czy w domu. Kochacie naturę, kochacie ludzi. A rada? Cesarz. Bądźcie jak cesarz. Co ma cesarz? Władzę, pieniądze, mądrych doradców. Może właśnie tego wam brakuje. I to wam radzę. Znaleźć osoby. Być może to będzie zodiakalny baran. Niekoniecznie, może ma w ascendencie, ale to jest osoba do współpracy. To jest osoba, na której macie być jak cesarz. Mądrzy, stanowczy. Może i czasem wyrachowani, może czasem twardzi i nieugięci. Niech świat o was usłyszy, niech się dowie. Kochani, dokładamy. Dokładamy, dokładamy. <clears throat> Zobaczymy, co chcą karty jeszcze wam przekazać. Idą dwie dzisiaj. Niespodziewane pieniądze z jakiejś... Słuchajcie, albo to będzie, przechodzicie na emeryturę i dostajecie na przykład wyprawkę, czy z poprzedniego zakładu, ale widzę tutaj niespodziewane pieniądze, takie urzędowe, z dodatkowego źródła. Bardzo, bardzo fajny zastrzyk, kochani, gotówki. Rewelacyjny. Albo jakaś nagroda w postaci awansu. No. A jeżeli otwieracie własną działalność, to dostajecie dofinansowanie, dostajecie odpowiednie pieniądze. Karty cygańskie mówią o licznych wiadomościach, które będą do Was przychodzić z drogi. Być może ktoś poinformuje, że chce do Was przyjechać, zajrzeć. Jeżeli chcecie kupić samochód, idealny tydzień na, na szukanie, nie na kupowanie, na szukanie. Zobaczymy, co jeszcze. Wasze dzieci mogą się Wam rozchorować, musicie je przypilnować. Może być jakiś konflikt z kimś z rodziny. Trzeba by się pogodzić, kochani, trzeba by komuś pomóc. Trzeba by pomóc. Tutaj widzę mały problem w rodzinie. No, skąd my to to znamy? Po to się ma rodzinę, żeby pomagać, prawda? Kochani, początek roku, więc dam Wam pozytywne, radosne informacje. Co dla Was? O, pięknie.
Wodniki, zaufajcie swojej intuicji. Przeczytam Wam. Czas przestać szukać rad u innych, a zamiast tego pora zajrzeć w głąb siebie. Wiecie, co jest najlepszego dla własnego ciała, umysłu i ducha. Usiądźcie, pomedytujcie albo wybierzcie się na spacer. Zadajcie sobie pytanie, czego potrzebujecie i wsłuchujcie odpowiedzi. Dostrójcie się do swojego wewnętrznego przewodnictwa. Kiedy zadziała instynkt, uszanujcie go. Macie odpowiedzi i możecie sobie zaufać. Wszystko, czego potrzebujecie, jest już w was. No i co? Co wam powiedziałam o intuicji? Że proszę słuchać w tym tygodniu swojej intuicji. Proszę sobie zapisywać sny. Możecie mieć sny prorocze nawet. No. Skarbeczki. Zadajemy pytanie dotyczące przyszłego tygodnia. Ja Wam wyciągam trzy karty z odpowiedziami. Pierwsza, druga, trzecia. Wy sobie wybieracie jedną z trzech. Możecie też zadać, kochani, trzy pytania. Pewnie trzy pytania też możecie zadać i wybrać trzy. Jeżeli potrzebujecie więcej czasu, proszę sobie zatrzymać filmik. Możecie zostawić za ten czas łapkę w górę, ślad w komentarzu, co tam chcecie. A ja przechodzę, skarby, do odczytu pierwszej karty. Sukces i to z wykrzyknikiem. Odpowiedź numer dwa. Wy macie zdobyć jeszcze więcej informacji. Jeszcze jest czegoś za mało, wiadomo. I odpowiedź numer trzy. Poszukaj pomocnych osób. No, piękne przesłania macie, naprawdę. Wodniczulisie, kochane moje, najpiękniejsze. Wszystkiego pięknego Wam życzę. Do usłyszenia niedługo. Buziaki dla Was. Pa, pa.